Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Hydroneer. Dokładnie tak, moi drodzy. Oczywiście na sam początek lajkaczek jak najbardziej poproszę tutaj pod odcineczkiem, bo czemu by nie, zawsze to dodatkowa aktywność. Komentarzyk możecie napisać, co wam się tutaj, nie wiem, podoba, co byście tutaj wprowadzili ewentualnie i tak dalej, i tak dalej. No i odsyłam do subskrypcji kanału oraz mojego sklepu ljay.pl, gdzie macie bardzo fajne koszuleczki, bluzy, gadżety i tak dalej. Zapraszam oczywiście serdecznie. Moi drodzy, lecimy sobie z kolejnym odcinkiem. Akurat jestem sobie tutaj w tej naszej pierwszej kopalni trochę w sumie bez powodu, ponieważ nic tutaj konkretnego nie mam do zrobienia. Sprawdzałem sobie niedawno, jak tam żelazo, złoto i tak dalej, ale po ostatnich, że tak powiem, sporych wydatkach, zakupach, sprzedażach nie ma tutaj nic interesującego. Natomiast dopiero teraz wreszcie mogę się, że tak powiem, odnieść na odcinku do komentarzy, które mi, że tak powiem, tutaj zamieściliście a propos tego, że te wszystkie questy i tak dalej, które gdzieś tutaj mamy po naszym świecie rozsiane, to są totalnie inne jakby punkty. Ja miałem tutaj akurat tego jednego questa, że to jest w ogóle totalnie inna jakby waluta i za tą walutę w tym całym nowym miasteczku się dopiero robi jakiekolwiek tutaj zakupy. I tutaj mamy na przykład przedmiot miska na zupę, wymagania 12 pokrojony pomidor, zamówienie należy dostarczyć do Harold i za to dostaniemy 94 tokeny gildii farmerów. To jest gildia jakby farmerów, <laughs> dokładnie. Żeby to sobie ogarnąć, będziemy potrzebowali faktycznie coś innego w ogóle stworzyć. Ale najsampierw przejedziemy się do działeczki, nad którą ostatnio pracowałem i muszę przyznać, że jestem i tak bardzo zadowolony, bo skala tego, co tam powolutku, powolusieńku sobie powstaje, jest dość spora i jestem bardzo zadowolony, jak to wygląda. Czekaj, czy jak ja się tu wbiję pod górę, ciep, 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 dostanę się normalnie, że się dostanę. Patrz, jaki szkrót. Tutaj też wiem, że można chyba pod wodospad sobie normalnie podjechać i zrobić unstuck i wtedy faktycznie pojawiamy się normalnie tutaj na tej działeczce. Także to jest taka fajna rzecz. Tutaj nasz walec się tankuje, ponieważ z walca dużo korzystałem i moi drodzy, jak to teraz wygląda, zaraz wam to zaprezentuję. Czy jakoś się zmieniło dużo względem poprzedniego odcinka? Wydaje mi się, że aż tak bardzo nie. Chociaż szczerze, siedziałem tutaj na tej działce dobrych 4, 5 albo i więcej nawet godzin, więc czasowo zeszło naprawdę dużo. Na co mi tak dużo tego czasu zeszło? No, na to, co tutaj widzicie. Rozprostowałem, wyprostowałem, wygładziłem całą tutaj przestrzeń, którą sobie wstępnie wcześniej wyznaczyliśmy, wybuchnęliśmy, wiecie, niuki, te sprawy i tak dalej. Tutaj jeszcze trochę roboty jest, bo muszę jeszcze sobie to pousuwać. Gdzieś tam kilofem troszeczkę grabiami i zrobiłem sobie taką jakby tutaj ścianę, która swoją drogą nie musi być taką ścianą, bo zawsze mogę sobie tutaj zwyczajnie dobudować fundamenty i wywalone, nie muszę tego prostować. Dopiero wtedy, jak to zrozumiałem, zacząłem, że tak powiem, z tym działać, no i stwierdziłem, że dobra, starczy, nie ma potrzeby, skoro ja to wszystko sobie później będę mógł obudować i będzie to wyglądało ładnie. Natomiast ta cała przestrzeń właśnie tutaj jest wyrównana, no to jest właśnie ciekawe, do jednego poziomu to jest wszystko wyrównane i walec mimo wszystko jak sobie jedzie, to wyrównuje wszystko właśnie tak jakby do niby niższego poziomu, ale potem jak biorę grabi, zobaczcie, tu one są na takim poziomie i jak chcę zrobić tutaj wyprostowanie, to tak jakby jeszcze troszeczkę nam tutaj tego terenu idzie w dół, ale w momencie, kiedy wjeżdżałem normalnie walcem, to on tak jakby wyprostowywał wszystko do tego poziomu. To jest dosłownie taka, to nawet nie jest poziom różnicy, to jest dosłownie kilka tam może centymetrów, które raczej w ogóle nie wpłyną na działanie maszyn i będziemy mogli je raczej na spokojnie wystawiać. A nawet jeśli byłby problem, no to grabiami faktycznie jestem w stanie tutaj szybko sobie ogarnąć, bo najważniejszą i najtrudniejszą i najcięższą część tego wszystkiego mamy rozkopaną, a to jest olbrzymi progres, ponieważ teraz będziemy mogli faktycznie zająć się rozstawianiem kolejnych maszyn. Tutaj urąbało mi rur, ponieważ te ściany i w ogóle też w dużych ilościach wysadzałem po prostu tymi materiałami wybuchowymi, których jeszcze chyba troszeczkę mam. A nie, teraz to się znowu zbugowało. Dobra, w momencie, kiedy wychodzę z gry, ta czapeczka tak jakby traci przypisanie i później jej nie ma. W każdym razie, tak jak sobie mniej więcej tutaj to zaczęliśmy rysować, tak mniej więcej będzie to wyglądało w dalszym ciągu, tylko właśnie będzie trzeba się tutaj zająć jeszcze, no, przestawianiem tego, gdzieś tam na pewno będzie trzeba maszyn dorobić i tak dalej, i tak dalej. Zastanawiam się właśnie nad tym, żeby spróbować pokombinować z rozstawieniem kolejnego poziomu, bo tak patrzę w ogóle na szerokość tutaj tego, że faktycznie chyba 3 sekcje będziemy w stanie tutaj normalnie władować jednak, tak jak to w sumie było zamierzone oczywiście, ale ta przestrzeń, która była wcześniej, była zdecydowanie za mała. Poza tym mamy jeszcze przestrzeni trochę w tą stronę, więc to już nam daje dużo możliwości, bo te maszyny na spokojnie powinniśmy być w stanie nawet, no właśnie, nawet i tutaj postawić. Przenośnik również nam tutaj jeszcze powinien wejść, ale szczerze mamy tak ogromną przestrzeń, że nawet mogę poświęcić tą jedną kratkę i po prostu przestawić sobie maszynę wtedy tutaj. Gdzieś w tym albo w tym miejscu zaczęlibyśmy sobie z pierwszym właśnie pionem. Spokojnie, nie zapomniałem o tych uprawach, tylko w ogóle jeszcze się tym nie zajmowałem i trochę się tego cykam. To jest taka, powiedzmy, taki strach, jak było w przypadku takich, wiecie, pierwszych maszyn, co się robiło, tak? Że człowiek totalnie nie wiedział, co z czym połączyć i tak dalej, i tak dalej. Jedne, co jestem pewien, to to, że jakieś początkowe maszyny jestem w stanie raczej normalnie kupić, no bo jeżeli wszystko miałbym za tokeny, no to w tym momencie jestem totalnie w popci, no bo jak mam ogarnąć tokeny, które pozwolą mi cokolwiek innego kupić, skoro w ogóle nie mam, wiecie, żadnych jakichś tam podstaw i tak dalej. No jedyne co mam, no to hydrocoinsy, ale hydrocoinsy to Niekoniecznie mają taką super wartość w gildii farmerów, więc tutaj sobie przesuniemy nasz wózeczek, wszystko tak, żebyśmy tą przestrzeń mieli całą ogarniętą. Rura prawdopodobnie tutaj będzie sobie inaczej szła, więc spoko. No i teraz się tak właśnie zastanawiam, czy będziemy tutaj stawiać, czy może troszeczkę jeszcze wcześniej, bo w sumie z drugiej strony liczę też na to, że jeżeli tutaj faktycznie zacznę kombinować z fundamentami, to one mi zajmują trochę miejsca i chcę mieć też możliwość w razie czego przebiec obok maszyn, tak? Ale z drugiej strony też chcę wykorzystać całą tą przestrzeń na maksimum. I tak się zastanawiam, że chyba jednak sobie zaczniemy gdzieś stąd. To i tak będzie, no, dwie kratki, że tak powiem, bliżej ściany niż to było wcześniej. I możemy sobie tak samo rozstawić, tak jak mieliśmy tutaj. Teraz odwróć, odwróć, tutaj. To nie ma teraz takiego znaczenia, bo zajmiemy się tym troszeczkę później, albo w następnym odcinku, albo po prostu zwyczajnie później w tym odcinku. A teraz ja bym sobie jeszcze tak na szybko przesunął tego mojego tutaj walca. Trochę jeżdżenia będzie, żeby mi się potem, kurczę, nie wyładował. W takim razie lecimy, moi drodzy, czy w zasadzie jedziemy do miasteczka, czy do części miasta odpowiadającej za farmy, za wszystkie tam, no gildia farmerów, dokładnie, tak, tak to można powiedzieć, że to jest wioska gildii farmerów. I witam serdecznie, jak to się nazywa, bo i tak nie będę pamiętał, Grangefield? Grangefield, tak mi się wydaje, że to Farming Guild, dokładnie, to jest farma, Boże, gildia farmerów, przepraszam najmocniej. I co my tutaj mamy? Mamy na pewno sklep spożywczy i tu mamy, żeby sprzedać oczywiście nasze... Okej, dobrze, nie ma problemu. Tutaj mamy to, spend your tokens here, tak. Tak, szukam właśnie, bo nie wiem, co jest 5. Dobra, i tutaj jak widzicie mamy tokeny, tak, to jest token, token, 26 tokenów, 34 i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko tokeny i za tokeny możemy to kupować. One sobie chyba tak właśnie mniej więcej wyglądają. I jak to tutaj dalej wygląda? Mamy jakieś uprawy, ale ich raczej zbierać nie będę mógł, no bo to by było trochę dziwne. Mamy sporą ilość tutaj NPC-ów. Zobaczmy, bo ja tego całego, że tak powiem, miasteczka nie zwiedziłem wcześniej i nie do końca wiem, co ja mogę tutaj znaleźć. Dobra, tutaj możemy za hydrocoinsy typowo kupować. Widzę to, że mamy możliwość kupowania. I co my tutaj mamy? Mamy piec. Umieść w dół, aby użyć. Podgrzewa garnki do gotowania. Dobra, i to jest typowo, żeby na przykład zupy ogarniać.
I got the goods if you got the cash.
Okej, pusta miska. Tutaj mamy na przykład nóż kuchenny, mamy garnek do gotowania, mamy młyn. Gniecie warzywa, aby zrobić nasiona, zależne, przepraszam, od wielkości, czyli to jest jakby taka żniwiarka, ale bardziej
I got the goods if you got the cash.
pod kątem nasion, czyli tu jest typowo warzywa. Dobra, tutaj mamy sierp, ścina uprawy, kopie i usuwa miejsca pod Nasiona.
You won't find better prices than these.
I mamy nasiona marchwi i nasiona pomidorów. Dobra, byliśmy tutaj, totalnie o tym zapomniałem. Więc żeby zrobić zakupy, to ja muszę jeszcze skoczyć po moje hydrocoinsy i zaczniemy wreszcie, kurczę, działać z tym, co faktycznie w tym update'cie nowym jakiś czas temu zostało dodane, bo faktycznie ja się zająłem teraz cały czas i zajmowałem się kopalnią i faktycznie trzeba w międzyczasie zająć się takimi rzeczami. Tu se cofnę, tu se cofnę, tam pierdyknę w budynek, tu se pierdyknę, tam se przesunę, tu se przesunę, co ty, Ljaju, robisz? To próbuję zaparkować. O, tak mniej więcej chciałem, dobra. Tu mamy z tego, co widzę, jeszcze jednego questa. Przynieś mi jedzenie, nie ma problemu, mordo, biorę. Przedmiot, miska na zupę, wymagania, 21 pokrojony pomidor. I za to będziemy mieli 163 tokeny Gildii Farmerów. To jest to, że ja na początku, jak popatrzyłem po raz pierwszy na to, miałem takie, no w ogóle, po co mi to, nie? W sensie chodziło mi o... <laughs> Ja tak patrzyłem, że kurczę, za tą misyjkę dostaniemy tam jakieś, nie wiem, parę dziesiąt i ja myślałem, że to są hydrocoinsy, a to nie są hydrocoinsy, tylko to są właśnie tokeny Gildii Farmerów. I teraz faktycznie będzie miało to więcej znaczenia. Tylko jeszcze nie rozumiem do końca, jak to działa pod kątem tego, co ja muszę mu przynieść i tego, co on mi za to da. Poza oczywiście samymi tokenami, bo z tego, co widzę, wyświetloną miskę i ma wyświetlone 21 pomidorów. Ja nie wiem, czy to nie chodzi o to, że ja muszę przynieść 21 pomidorów właśnie. Pokrojony pomidor, 21 pokrojony pomidor, okej. Ja rozumiem, że mam mu przynieść 21 pokrojonych pomidorów w misce. Mam nadzieję, że to mniej więcej coś takiego jest. Nie wiem, czy będę w stanie typowo to sprawdzić już w tym odcinku, bo najpierw musimy w ogóle zrobić jakąkolwiek farmę, coś tego. Nie wiem, jak to później w ogóle będzie wyglądało pod kątem, wiecie, jakichś porostów tego, czy jak to tam nazwać, no nieważne. W ogóle tutaj będzie można teoretycznie zrobić jakąś taką, wiecie, farmę. Tu blisko mamy jakąś szklarnię, coś. Dobra, dzień dobry, ja przyjechałem na zakupy. Ty, ale stój. Nie, kuźwa, normalnie prawie w schody żeś wrąbał, no. Dobra, dajemy sobie tutaj w takim razie hydrocoinsy. No i co? Mamy tą pustą miskę. Wlej zawartość garnka do miski, aby zrobić zupę. Czyli to chodzi o coś tak... Ja już wiem, o co chodzi. Przecież tutaj mamy normalnie wagę. To będzie nam... To będzie działało na takiej samej zasadzie jak przetwarzanie czy przepalanie samorodków tam, nie wiem, złota, żelaza i tak dalej. Czyli... O kurczę, dobra, mniej więcej zaczynam to ogarniać. Tutaj będziemy garnek mieli stawiać, tak. Myślę, że dwa garnki na początek będzie trzeba wziąć, tak mi się wydaje, i dwa te piece.
Thanks for your business.
Okej, dobra, ja farmer ze mnie to taki średni, więc ja nie ogarniam, dobra, okej. A nasiona marchwi, proszę ja ciebie. Bo nasion akurat jestem w stanie kupić sobie dużo, więc kupię sobie kilka nasion marchwi, kilka nasion pomidorów i będziemy coś tam z tym, kurczę...
Come have a gander.
Czy to się zestakowało, czy mi się wydawało?
To się stakuje! Let's go! Dobra, to co zmienia postać rzeczy, ej. To się stakuje tak jak monety normalnie. Dobra, to ja już teraz nie wiem, ile mam tych nasion. Koźwa, panie! Taniuśno! Taniuśno, ja już jestem tutaj tak rozwinięty, że siema. Dobra, teraz to wszystko trzeba może se inaczej podjadę, co? Bo tak to będę <laughs> ładował to przez pół godziny. Dobra, wszystko załadowane, to możemy jechać. Tylko teraz właśnie jedna rzecz jeszcze, której nie założyłem. Jak mamy ten piec, on też będzie musiał mieć na pewno podłączenie do wody, albo i nie.
Goodbye.
Bo to mamy tylko umieść w dół, aby użyć. Podgrzewa garnki do gotowania. Czyli rozumiem, że co, że to w ogóle nie potrzebuje podpięcia pod wodę? Nie, to potrzebuje. Dobra, no to młyn, to wiadomo. Ale piec nie?
You won't find better prices than these.
Wow. What the heck? Wzięło, odskoczyło, ja tylko chciałem zobaczyć ten. Pokaż mnie to tak dookoła. Nie no, nie ma tutaj niczego takiego. Dobra, czyli to... Dobra, to działa tak samo jak te piece. Dobra, nieważne, nieważne, nie było tematu. Ja muszę to traktować dosłownie 1 do 1, jak w przypadku typowo tych kopalnianych takich rzeczy. Teraz się tylko zastanawiam nad jedną rzeczą, czy ja będę chciał na tej pierwszej działeczce to robić? No myślę, że na pierwszy ogień tak, bo to będzie i tak taki teraz test w ogóle, jak tego się używa, a dopiero później będziemy mogli chyba lepsze maszyny kupować. Tam też nie widziałem do końca, jak to wygląda, ale mamy na pewno ten kombajn jakiś taki czy coś. Także będzie trochę tego, no będzie trochę tego. Nauczę się, nauczę się. Kuźwa, nauczyłem się wydobywać złoto, żelazo, inne. To się nauczę i kurczę być farmerem normalnie. Nie ma problemu. Łacie, panie! No i siema, no i elo. Utknąłem, halo, I'm stuck. No i, a dobra. To pojedziemy skrótem w takim razie. Na całe szczęście mamy tutaj jeszcze całkiem sporą ilość miejsca, to po pierwsze. Po drugie mamy też pozostałości rur tych zwykłych, które myślę posłużą nam tutaj do w ogóle jakiegokolwiek działania. Mamy rurę wlotową z boosterami i tak dalej, także zamontujemy to sobie wszystko tutaj. Albo ej, przepraszam, przecież tutaj również możemy działać, tylko ta część jest mniejsza mi się wydaje. No ale hej, też można ogarnąć, tylko tutaj wtedy rurę będziemy musieli sobie wlotową dać. W tym miejscu chyba będzie ok. Zobaczymy, jak coś to się przestawi. To przy okazji potrzebuję w takim razie ogarnąć sobie boksy z moimi rurami. Czekaj, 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 czekaj. Rura z kutego żelaza, tak to będzie to. Wiedziałem, że warto będzie zachować te rury w razie czego, nawet po wymianie tutaj wszystkiego na klotium. I właśnie w tym momencie się to przydaje. Nawet nie wiem, czy tyle rur będę potrzebował, raczej chyba aż nie, ale bardziej patrzyłem pod kątem tego, żeby w razie czego tu wszystko mieć, bo i tak w tamtym miejscu to jedynie to jest taki, wiecie, składzik, magazyn, coś i tego nie potrzebuję. Tu mamy zbiornik ciśnieniowy, to raczej chyba nie będzie nam potrzebne. Przenośnik? Chyba raczej nie. Korki. Myślę, że możemy sobie korki wziąć i to będzie na pewno wszystko, żebyśmy w ogóle zaczęli sobie działać. To ja bym jeszcze tylko musiał wyładować to, co jest tam. Będę w stanie tutaj w ogóle tak podjechać? I na wstecznym. Nim, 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 nim. Łocie, panie, że wjechał tutaj na pełnej. Dobra, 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 w sumie. No to w takim razie pokaż nosie. Czyli to ładujemy sobie w ziemię. Tu możemy sobie to już władować. I to jest do podgrzewania zupy. No dobra. To nie musi być typowo w ziemi, bo to było, że umieść w dole, tak? Tak jak tutaj jest napisane, umieść w dół. Ale to chodzi po prostu, żeby umieścić na ziemi, tak? I to wtedy nam będzie podgrzewało. No dobra, zróbmy sobie <laughs> taką jakby kuchnię, można by powiedzieć. Tu w zasadzie jakieś przenośniki coś mogłyby być, kurczę, no, mogłyby być. Garnek na piecyk będzie tutaj, cyk. O, i on się będzie podgrzewał i on teraz się tam będzie gotował sam z siebie po prostu. Jak już czerwony jest. Ty, a to nie jest tak, że ja to muszę wodą napełnić? No jak chcesz zupę zrobić bez wody? <laughs> To niech się woda gotuje tutaj normalnie. Proszę bardzo, woda się będzie gotować. Teraz tak, tutaj mamy questa, to na razie sobie odłożymy. Teraz tak, to nam służy do przygotowywania... A, okej. A jak często to mogę... Okej, czyli... Dobra, rozumiem, rozumiem. Wtedy tu będziemy sobie nasionka zasadzać, tak? Kuźwa się w farmera bawię na pełnej. <laughs> Nie no, fajne, powiem wam, fajne, bo coś nowego. Dla mnie jako osoby, która już gdzieś tam tego Hydroneera grało, no to to jest bardzo spoko. No i dobra, i teraz mamy ten sierp. Sierpem będziemy sobie później zbierać uprawy. Czyli po jednej stronie będziemy mieli marchewki, a tutaj będziemy mieli sobie na przykład pomidorki. Też 4? Myślałem, że 5 wziąłem. No dobra, to to sobie teraz będzie rosło. Nie mam bladego pojęcia, ile to w ogóle będzie rosnąć i czy ja nie muszę tego w jakiś sposób podlewać, nie? Tutaj mamy miskę na zupę, no to akurat na samym końcu, panie. <laughs> Czekaj, moment, ja tylko sprawdzę, czy ja dam tutaj sobie kolanko, czy ono będzie w stanie. Będzie w stanie, dobra, bo musimy sobie przeprowadzić tutaj i tutaj. To damy sobie drugie kolanko. To faktycznie później można to w jakiś sposób zautomatyzować, że prawy będą gdzieś wyrzucane, o ile jest to możliwe. Wydaje mi się, że tak. I wtedy przenośnikiem pyk tutaj i wtedy nam się robią na przykład z tego nasionka. Bo chyba koniec końców my potrzebujemy nasion, żeby w ogóle... A jak się w ogóle zupę robi? Się tak zastanawiam, bo to nam tylko podgrzewa. Czekaj, bo mamy jeszcze, nie kupiłem tasak do tego, nie? Do pomidorów tam czy coś, nie? Żeby pokroić warzywa. Nie wiem, przekonam się później. Zobaczymy tylko, tak jak mówię, ile to w ogóle będzie rosło.
Bo nie wiem. Ale bez kitu, poznaję w tym momencie totalnie coś nowego w tej grze. Do tego stopnia, że nie mam bladego pojęcia w ogóle, co jest 5. Dobra, i teraz co? To będzie działało? Tak, to będzie działało. Pytanie tylko, jak tutaj nie ma filtrów, ta maszynka będzie chyba się zużywała tak samo jak żniwiarka, prawda? No dobra, widzę, że już tam powolutku to wszystko sobie tutaj rośnie, pomidorki i tak dalej, dobra. To w międzyczasie, jak to sobie rośnie, ja wybiorę się ponownie na zakupy. Kupię więcej nasionek marchewek, więcej nasionek pomidorów i ewentualnie co tam jeszcze takiego będzie do zrobienia, do kupienia. Coś, żeby posiekać te warzywa, coś, żeby tam można było jakoś je przygotować, bo tam jeszcze kilka rzeczy było i nie kupiłem wszystkiego. Na pewno będziemy chcieli koniec końców kupić sobie to, bo to jest hydrożniwiarz, który od razu zbiera plony i przesadza nasiona. No właśnie, i tutaj też dodatkowo, że wyrzuca zasoby. To mnie interesuje, tylko tu mamy za 2680 tokenów, więc na razie sobie z tym nie podziałamy, ale bardzo mnie zastanawia, jak to faktycznie będzie się użytkowało. No i tutaj mamy całą tą szklarnię, która na pewno przyspieszy nam chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, porost tych wszystkich tutaj upraw, tak mi się wydaje.
Find better prices than these.
Ty, a to nie jest tak, że ja se tu z sierpem mogę przyjść normalnie i pościnać te? Ale to by było całkiem, całkiem fajne. Tak, nie kupiłem noża kuchennego. Nóż kuchenny, tak. I teraz będę... Nic nie będę, spokojnie. Podjechałem z drugiej strony, dobra, zaraz... A nie, nie, czekaj, ja muszę zobaczyć. Jak kupię sierp, niestety, <laughs> ale idę jeszcze zobaczyć to. Aha. Nie, to w takim razie nie. To by było pójście na łatwiznę, ja wiem. No ale kurczę, spróbować chciałem, ej. Łe, w ogóle przegapiłem to. Halo.
Come have a gander.
No panie. Spend your tokens here, więc potrzebujemy tutaj tokenów. No dobra, i wtedy mamy, zobaczcie, nasiona kwiatów, nasiona dzwona roślinnego, kaktusa, stokrotki, nasiona krzaka. Okej, czyli będziemy normalnie mogli sadzić drzewa. Nie, dekoracyjna roślina. I oj, oj, oj. A to co to jest? Hak zrasza... O! Zaczepia się na rury i spryskuje wodą. Wyższe ciśnienie wody zwiększa promień. O, dobre! Dobre! Czyli mamy normalnie zraszacze, no logicznie, tak? Żeby nasze uprawy lepiej sobie rosły. Co mamy tutaj? Hak do szatkowania warzyw. O proszę. Tnie warzywa, kiedy jest zaczepiony na przenośnik taśmowy. No i super, to wtedy mielibyśmy coś pod kątem, żeby te uprawy, znaczy kurczę, a żeby coś zbierało. Układarka pociętych warzyw. Kompresuje pocięte warzywa, tylko jeden typ naraz potrzebuje wody. Czyli tak jak kompresor gemu w tym przypadku. I tutaj mamy jeszcze cebulę, mamy brokuł, mamy burak i mamy kukurydzę. Konewka może być wypełniona 4 razy wodą, przydatna przy podlewaniu. No proszę! Czyli będzie tutaj jakaś taka automatyzacja pod kątem tego, że to będzie nam mogło normalnie spryskiwać nasze wszystkie uprawy. Spoko. To będzie nam mogło szatkować Warzywka i to będzie nam mogło jakoś tutaj kompresować je pod kątem jakichś takich, nie wiem, większych warzywek czy coś. Dobra, nie mam bladego pojęcia, wydaje mi się, że kupiłem po 8-10 co najmniej tutaj nasionek, więc mam nadzieję, że starczy mi to na te wszystkie pierwsze rowki, które tam porobiłem.
Have a gander.
I jeszcze się zastanawiam nad jedną rzeczą a propos właśnie tej wagi, a propos tutaj tej pustej miski, bo tutaj wlej zawartość garnka do miski, aby zrobić zupę. No właśnie, i ta zupa musi być tak jakby wagi 21 pomidorów, powiedzmy, żebyśmy faktycznie tą misję mogli zrobić. I chyba rozumiem to na tyle dobrze, że to jest tylko kwestia, żebym tutaj, wiecie, pierwsze tokeny jakoś zarobił, później jakoś to bardziej, ja wiem, zautomatyzował, ale tak patrzę, że faktycznie nawet z tą wielką maszyną, która nam będzie tam, nie wiem, zasadzała i tak dalej, my sami musimy typowo przejechać i pozbierać jakby, no wiecie, jak taki typowy, no kurczę, no rolnik, nie? No jakby tutaj nie ma czegoś takiego, że a, automatyzacja, tutaj wszystko ci samo się będzie robiło. Nie, dosłownie ja muszę podejść po te uprawy, muszę je gdzieś tam, nie wiem, pozbierać, jakoś to poprzednio. Kurczę, powiem wam, no nieźle, no naprawdę nieźle. Podejrzewam, że prędzej czy później dodadzą może jakieś bardziej jeszcze tutaj rzeczy pod kątem takiej, wiecie, automatyzacji, żeby nam coś mogło zbierać te... Nie no, to jakby to mogło zbierać uprawy? No nie wiem, no nie wiem, powiem wam, nie jest to takie łatwe, ej, nie jest to takie łatwe. Dobra, czekaj, muszę się tu jakoś dostać. Pip, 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 łamatko bożko kochano, dobra, czekaj, bo zaraz utknę. No i że utknął, dobra. Kurde, jeszcze trzech mi zabrakło, no nie. Nie wiem, ile faktycznie czasu to będzie jakkolwiek sobie rosło, totalnie, nie mam bladego pojęcia, ale z tego co widzę po tym jak zasadzam, te krzaki są dość... A, idealnie, a tu mi trzech zabrakło. No nie, no nie, no nie. Mamy to, no i mamy tutaj naszą wagę, co nie? I ona wtedy nam będzie pokazywała wagę. Nie będzie nam za to chyba pokazywała w ogóle wartości hydrocoinsów chyba, co nie? Tylko i wyłącznie wagę. No teraz w ogóle nam wagi nie pokazuje, bo to jest tylko i wyłącznie miska. Miska się nie liczy do wagi zupy. No dobra, okej, okej, okej. A chyba zepsułem, nie? A, halo, panie, dawaj mi wodę. No przecie, ja chcę, żeby ci rosło ja i wszystko, jak musisz podlać to wodą. Tylko ja nie wiem, czy faktycznie wiadro wody, czy to cokolwiek tutaj... Adzia! Bo mam wrażenie, że te są... Bo tu jest takie jakby bardziej suche, a tu jest takie nawodnione. Jak ja mam ogarnąć jakiekolwiek tutaj sprinklesy pierwsze? No, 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 bez kitu to musi być normalnie nawodnione. Ty, to ja tak będę latał z wiadrem normalnie? Nie, czekaj, jak głupi. A po co mi rury są? Na chwilę mój mózg przestał funkcjonować, przepraszam najmocniej, to jest dla mnie w dalszym ciągu coś nowego. Przecie ja mogę zrobić tak, żeby przeprowadzić te rury, żeby one kapały normalnie na...
Dobra, nie było tematu. Ej, nie było tematu. Po to tyle se rur wziąłem, co nie? Dobra, no to wyprowadźmy sobie w takim razie tutaj T-pipe'a, normalnie. To i tak chyba nie złapie mi wszystkiego, no ale chociaż częściowo, nie? Ja chyba nawet nie będę mógł na początku zrobić sobie właśnie, o tak myślałem, o, sobie zrobię tyle upraw, będę miał więcej tokenów szybciej. Nie, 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 nie. Najpierw to chyba trzeba właśnie zrobić bardzo prostą metodą, póki nie ma się tych całych sprinklesów, kuźwa, no do tych spryskiwaczy całych, nie? Ja tu muszę takie kombinacje alpejskie porobić, że ja pierdzielę. Czekaj, czekaj. Moment, moment. Tu trzeba w ogóle zrobić tak, tu trzeba zrobić tak. Chyba powinienem to inaczej zasadzić, nie? Tak, chyba to inaczej zasadzę. Wiecie co? Zróbmy tak. Tak, żeby z każdego miejsca mogło nam jakkolwiek kapać woda. Tu już mamy raz, dwa i trzy, nie? I wiemy, w którym miejscu ta woda sobie wlatuje. Tutaj już nie możemy. Myślę, że T-pipe'ami będziemy sobie działać tutaj, bo tak to najbardziej logiczne jak dla mnie jest, nie? No i dobra, i teraz mamy kapie, kapie, kapie z każdej strony, dobra. Teraz tak, to by trzeba było w ogóle przesadzić. A, gorące, gorące, gorące! O, a ps. Bez kitu, normalnie jak podniosłem ten garnek, tak to mi się wydawało, że ja pierdzielę, jakie to gorące. Ty sztabki rozgrzane noszę, w ogóle zero problemu, nie? Dobra, i teraz niestety, ale musimy zrobić... Ty, patrz jak ładnie to rośnie w ogóle. Aha, chyba jeszcze za szybko. No dobra, dawaj tym sierpem, jeb, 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 jeb. Fajna animacja jest w ogóle swoją drogą. Dobra, dobra, zasadzimy to tak ładnie, żeby to było z dostępem do wody, nie? Ciachaj to, ciachaj! Ciachaj to, ciachaj to, mordo, dawaj, dobrze, tak jest, tak jest, tak jest, dobrze. A jeszcze zastanawiam się nad jedną rzeczą, bo jeżeli ja tutaj zamontuję jeszcze więcej T-pipe'ów na boki, to będę w stanie więcej tych upraw jeszcze porobić. I tak chyba zrobimy. Teraz w tym momencie bez kitu przydałaby się rura w kształcie X-a, która miałaby wyloty z trzech stron typowo. <laughs> Dodatkowo zrobimy sobie wypustki jeszcze z... Czekaj, z tej czy z tej? I żem źle zrobił, bo przecież chciałem więcej rur dodać. Czekaj, najpierw rury, najpierw rury, najpierw rury. The best I can do na razie. No przynajmniej jakąś wodę tutaj <laughs> będą miały. Nie? Może to pomoże, ja nie wiem. Dobra, teraz jak tutaj wygląda, tu jeszcze mogę, no w zasadzie mogę jeszcze jedną dać. Wygląda to ciekawie. <laughs> No dobra, teraz w takim razie, tam gdzie nam kapie woda, możemy sobie zasadzić już typowo, damy cyk. No i dlatego chciałem to robić na tej działeczce, bo tutaj jeżeli zrobię jakieś błędy, to aż tak bardzo mnie to boleć nie będzie. Co ciekawe, tu woda kapie, ale nie jest to na... Aha, może dlatego, że nie jest zasadzone nic. Czekaj, czekaj, teraz. Aha, dobra, będzie git. Normalnie ljay'u farmer tako. I tu nam jeszcze woda spada, i tu nam jeszcze woda spada. No dobra, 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 spoko. To można jeszcze bardziej rozwinąć, wiadomo, no ale na razie będzie tak. Czyli jeszcze z tej strony damy sobie pomidora. Cyk. A teraz z drugiej strony damy sobie marcheweczki. Bo wiecie, i marchewki są potrzebne, i pomidory są potrzebne, więc Więc najlepiej mieć jedno i drugie, nie? No i teraz tylko kwestia tego, że ja muszę poczekać odpowiednio długo, aż faktycznie urośnie i będę mógł to zebrać, bo ja tak naprawdę nie wiem, kiedy ja to będę mógł zebrać, a chyba nie wiem, gra chyba nie da mi zadać, że wiesz co, możesz już zebrać uprawy, nie? Tylko ja muszę sam to niestety ogarnąć. Ale jeszcze w międzyczasie, po tym odcinku zobaczę sobie z ciekawości jakiś ewentualnie poradnik do upraw, na przykład w Hydroneerze, jak to mniej więcej robić. I wtedy myślę, że będzie spoko. Ale wydaje mi się, że jak na pierwszy raz ogarnąłem, to dobrze. Fakt z opóźnieniem, że potrzebują roślinki wody, no ale <laughs> ja nie jestem tym, ja nie jestem farmerem, ja nie jestem roślino... Nieważne, zgubiłem słowo, nieważne, nie ma znaczenia. Dobra, w każdym razie, wszędzie, gdzie ma, że tak powiem sobie, kapać woda, kapie woda, bardzo dobrze, nasze roślinki będą miały dużo, że tak powiem, wody, bez żadnego problemu, nie będziemy musieli tutaj przychodzić. Więc w pewnym sensie to jest taka troszeczkę automatyzacja, taka półautomatyzacja. Marchewki zasadzone, pomidory zasadzone. Ja się tylko jeszcze zastanawiam nad tym, jak mamy tutaj to. A, jeżeli ja uderzę w to puste, to wtedy je rozwalam. Dobra. No takimi dziurkami pod nasionka, no nie wiem, jak to kuźwa określić. Ja nie wiem, ja nie znam tych terminów normalnie rolniczych, nie? 7 marchewek. Patrz, jak idealnie nawet po 7 się udało normalnie. No dobra. No to teraz tylko i wyłącznie trzeba czekać. No to cóż, ja sobie poczekam, zobaczę, jak to wszystko będzie wyglądało. Może coś będę wam w stanie tutaj powiedzieć następnym razem. W ogóle tutaj dałem T-pipe'a zamiast kolanka i w sumie trochę ciśnienia mi ucieka, ale z drugiej strony nie jest mi to absolutnie teraz do niczego potrzebne, bo na szczęście to, że tak powiem, w żaden sposób nie będzie, nie wiem, kapało mniej, jak będzie mniejsze ciśnienie. Kapie z tą samą, że tak powiem, częstotliwością. Także, no kurczę, rozumiesz, no pierwsze uprawy. Pierwsze uprawy. Jestem z siebie dumny. Serio jestem z siebie dumny, bo jakoś to ogarnąłem. I to jest najważniejsze. Nie bawiliśmy się dzisiaj tamtą działeczką, ale robiłem ostatnio tyle rzeczy z nią, że faktycznie lepiej teraz podziałać sobie tutaj z tym. Kto wie, może w następnym odcinku już jakieś uprawy wam pokażę, zbiorę i będę wam w stanie nawet, nie wiem, więcej wytłumaczyć co jak, bo na razie jestem zielony. Dokładnie, tak jak te drzewa, trawa, wszystko. <laughs> Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Do następnego, trzymajcie się i pa pa!